Jest z nami Marcel Predenkiewicz. Marcel, który w dzisiejszym sparingu z Wisłą Płock rozegrał całą pierwszą połowę. No był to też twój nieoficjalny debiut w naszym zespole. Powiedz, Marcel, jak ci się dzisiaj grało?
Ja jestem przede wszystkim mega szczęśliwy, że mogę tutaj występować, że mogę zagrać. Dzisiejszy występ, wydaje mi się, że jako zespół zagraliśmy nawet fajne spotkanie. Byliśmy dobrze zorganizowani w obronie, jak i w ataku. Brakowało, można by powiedzieć, tego końcowego akcentu, by fajnie wykończyć te akcje, które składaliśmy. I wydaje mi się, że jestem generalnie bardzo zadowolony z tego.
No, trzeba przyznać, że no, dzisiejsze warunki nie były zbytnio sprzyjające do gry, bo jednak upał no, jest dość odczuwalny.
No tak jest. Tak jest, no też suche boisko było, te boisko jest regularnie podlewane tutaj generalnie, ale no wiadomo, to jest taka pogoda, że szybko to boisko się robi suche i piłka się czasami momentami zatrzymuje.
A powiedz mi, przy K6 jesteś już od kilku dni. Czy udało ci się złapać już dobry kontakt z szatnią? Jak w ogóle przebiega twoja aklimatyzacja?
Uważam, że jak najbardziej fajnie. Szatnia jest generalnie bardzo fajna. Ja się fajnie odnalazłem, tutaj chłopaki mnie fajnie, miło, ciepło przyjęli. Jestem mega zadowolony.
W takim razie, Marcel, życzymy powodzenia zarówno na treningach, jak i w kolejnych meczach i trzymamy kciuki za same udane występy w naszych barwach.
Dzięki bardzo.
Kończymy właśnie pierwszy sparing w tej rundzie z Wisłą Płock. Naszym gościem Nikita Vasin. Witaj, Nikita.
Dzień dobry.
No dzisiaj tutaj między innymi przed tymi kamerami się znalazłeś, bo jesteś autorem jednego z trafień. Przede wszystkim gratulacje dla ciebie. Myślę, że dla ciebie też dobre wejście w ten okres przygotowawczy w Polonii.
No myślę, że na pewno. Fajnie mnie nagrodziło, że tak powiem, życie tą bramką. Ciężko pracuję na treningach, na meczach również. Staram się tutaj wywalczyć swoje miejsce i taka jest moja, że tak powiem,
Rola.
rola, tak.
Czy gdzieś tam będąc na wypożyczeniu w Unii Skierniewice tęskniłeś trochę tutaj za swoim mimo wszystko chyba piłkarskim domem przy Konwiktorskiej 6?
No to na pewno troszkę się stęskniłem i za obiektami, i za wszystkim, no bo tutaj się troszkę wychowałem, w akademii byłem. To na pewno, więc rok czasu minął, wróciłem tu starszy, z większym doświadczeniem i staram się tutaj teraz pomóc klubowi w realizacji celów.
Mhm. Właśnie, bo byłeś na wypożyczeniu w Unii Skierniewice, czy mógłbyś kibicom mniej więcej przybliżyć, jak to wypożyczenie z twojej perspektywy wyglądało? Czy jesteś z tego okresu zadowolony, co udało się zrobić?
No, jak najbardziej jestem zadowolony. Udało się strzelić kilka bramek, asystować kilka razy, dużo grać. Tak naprawdę to było dla mnie najważniejsze, żeby przede wszystkim grać i łapać to doświadczenie, łapać minuty, żeby wrócić to jak najsilniejszym. Dzięki trenerowi Kamilowi Soszy mogłem to zrobić i cały sztab, tak samo Unii i zawodnicy wspierali mnie tam, więc na pewno to jest klub, który mi pomógł, czy prezesi.
Tak naprawdę otworzyli mi rękę, mimo że byłem na wypożyczeniu, starali się mnie jak najbardziej rozwijać i jestem bardzo wdzięczny temu klubowi.
Okej, i teraz jeżeli chodzi o Twoją przyszłość w Polonii, czy wszystko już jest wyklarowane, czy będziesz częścią kadry zespołu w przyszłym sezonie?
Tak naprawdę jeszcze nie wiem, to jest pytanie do trenerów i do sztabu, więc na razie nie mam jeszcze żadnej informacji.
Okej, ale myślimy, że chyba ta bramka trochę wpływ na decyzję może mieć.
Bardzo możliwe. Mam nadzieję.
Dobra. Dzięki za dzisiaj i powodzenia w dalszej części sezonu.
Dziękuję bardzo.
Po pierwszym sparingu w nowym sezonie 24-25 naszym gościem trener Polonii Rafał Smalec. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam wszystkich.
No, że tak powiem, pierwsze koty za płoty. Wynik na pewno korzystny. Czy dla pana to był wartościowy sprawdzian przed tym zbliżającym się sezonem?
Każdy sprawdzian jest wartościowy. Staramy się tak dobierać przeciwników, żeby każdy mecz był bardzo ważny, bardzo ciężki i taki, który da nam najwięcej informacji o tym, w jakim miejscu jesteśmy, jeżeli chodzi o przygotowania pod względem techniczno-taktycznym przede wszystkim, bo wiadomo, że zmęczenie będzie narastało, ono będzie cały czas, a chcemy, żeby zawodnicy pracowali na dużej intensywności, czasami nawet na zmęczeniu, żeby podejmować wtedy trafne decyzje. Bardzo dobry sparing, bardzo fajna to nie, bardzo dobra postawa zespołu w każdym aspekcie gry. Cieszymy się, że po ciężkich treningach, które za nami, drużyna dzisiaj naprawdę pracowała wybornie.
Bo jakbyśmy mieli teraz kibicom przybliżyć, jaki to jest etap przygotowań, czy teraz są te najcięższe obciążenia. Widzieliśmy, że też piłkarze, którzy zeszli, mieli takie przebieżki wzdłuż linii bocznych i dalsze, że tak powiem, działania podtrzymujące tę formę. Czy teraz jest taki najcięższy etap?
Tak, jesteśmy w mocnym treningu. To są biegi interwałowe, które mają zawodnikom pomóc w przygotowaniu wytrzymałościowym, jeżeli chodzi o najbliższy sezon, więc cały czas będziemy na dużej intensywności, na dużych obciążeniach. Na razie jeszcze z nich nie schodzimy.
Jest trochę zmian na pierwszym placu, na placu gry. Mógł pan zobaczyć pierwszy raz w takim oficjalnym sparingu nowych zawodników. Czy tak na gorąco uważa pan, że już teraz widać, że będą wartością dodaną dla zespołu?
Nasze ruchy transferowe są w tym kierunku, żeby każdy z zawodników był wartością dodaną i to jest dla nas najważniejsze. My chcemy przygotować się do sezonu jak najlepiej i mieć w składzie jak najlepszych zawodników. Ja, tak jak mówię, cieszymy się z dzisiejszego zwycięstwa, bo gra się po to, żeby wygrywać, ale bacznie zwracamy uwagę na jakość gry, bo to jest dla nas istotne, żeby coś wynikało z czegoś i nad tym będziemy pracowali, więc ten mecz tak samo przeanalizujemy jak każdy inny i będziemy szukali pozytywnych rzeczy, ale również tych negatywnych, żeby ich nie powielać, a wręcz poprawiać.
To jeszcze pytanie o Nikitę Vasina, autora jednego z bramek. Czy może pan zdradzić, może rąbka tajemnicy, czy wiadomo już, jak będzie wyglądała jego przyszłość w Polonii, czy zostanie z nami, czy też nie?
Nikita z nami trenuje i podejmiemy decyzję we właściwym czasie. Na dzień dzisiejszy on jest naszym zawodnikiem i bardzo sumiennie pracuje na treningach i przygotowuje się z drużyną do sezonu. Przyjdzie czas na decyzję, będziemy je podejmowali.
Dobra, to jeszcze pytanie organizacyjne na koniec. Czy może w kontekście wyłonienia kapitana w naszym zespole były już jakieś ruchy, czy może jeszcze jest przed tą decyzją?
Decyzję co do wyboru kapitana podejmiemy w ostatnim tygodniu przed rozgrywkami, więc wtedy ogłosimy.
Dobra, to dziękujemy trenerze za dzisiaj i powodzenia w kolejnym tygodniach przygotowań do sezonu.
Dziękujemy, pozdrawiamy kibiców bardzo serdecznie.